Yo, cześć, siemanko, z tej strony wasza ulubiona Kropla i w dzisiejszym odcinku zagramy sobie dwa albo trzy Skywarsy ze Stasiem.
Cześć.
I link do jego kanału będziecie mieli w opisie. No to więc nie przedłużam, więc to zaczynajmy. I w komentarzach możecie napisać, jakie kity polecacie, albo jakie te perki polecacie. Bo ja się tak fest nie znam na tych kitach.
No to tak. I też trzeba dodać, że gramy na Hypixelu.
No tak, gramy na Hypixelu. Często spotykam na podsłuchów albo jakichś cheaterów.
Tak. No, na duelsach jest strasznie dużo cheaterów. Mam drewno. Czy już do nas idą?
Nie. Ja się chyba przygotowywuję.
Co idę do nich. Nie? You know what I mean?
To poczekaj, mogę ja uciec z wyspy? <laughs> O kurde.
Nie ma! O cholera. No ale nie mogę.
No. No tak, jakiś napoceniec. Właśnie o tym mówiłem.
No.
Ale no trudno, no. Nie, ja nie gram jakoś wybitnie dużo w Skywarsy. W sensie, dobra, gram w Bedwarsy więcej niż w Skywarsy. Zatem wolę grać na przykład takie gry CS-a na przykład. Chociaż ostatnio też nie gram.
No. Ja gram sporo ostatnio.
No właśnie u Stasia możecie zobaczyć jakieś deathmatche różne, akcje z grupą.
Counter-Strike. No tak. Coś, no, to nic wybitnego, to prawda. Ale
Dobra, już jednego zrzuciłem. <laughs>
X, wiesz, i on teraz ma takie samo bambuko z głowy jak my mamy, nie? Się irytuje. Kto użył drabinę?
O, o.
Ty. O, cześć koledzy.
Ojeju.
Ojeju. Co miał płytę w ogóle? Ty, ale nie bij mi kolegi.
Fire Aspect trzymam na mieczu.
Dobra, lecimy dear.
<laughs> Kolejnego zrzuciłem. <laughs>
XD. No ogólnie to... Okej, to se nie lecę. Jednak. Pussy. O, cześć kolego. Okej, spadł. <laughs> Tak też można przecież. <laughs> Kacper, uważaj na siebie.
Lecimy dur. <laughs> Jak mi... No, nie wiem, przez całą mapę poleciałem, nie? Ty, wskoczył ci tam, wskoczył ci tam.
Wiem, i spadł.
Chyba że tak, tak też można.
No oczywiście często też spotykamy ludzi
Nie! Nie!
nie jakichś najlepszych.
<laughs> Ale mi dał. Ale no, to prawda. Akurat to prawda.
Często nie najlepszych, a często najlepszych. <laughs> W sensie różnie to bywa, no.
Tak. Witaj.
Dobiera nam takich zróżnicowanych może ludzi bardziej.
No, nie wiem, jak to działa.
No i jakimś złotem mnie nawala chłop.
No, ale mnie też ten gość jakoś, nie wiem, makro i tyle.
Dobra, mam fajra.
Ale nie wiem, on wszystkich zabijał przecież. On stracił w walce, jak się pali. No ja nie wiem, on cię teraz goni. On ma 7 serduszek, nie?
No ale zginie chyba.
Nie. Zjadł sobie gapa i bije kolejnego gościa i zabrał mu... Co jest? To jest... Nie, no nieważne. No to pierwsza gra poszła nam takie mocne
2 na 10.
3 na 10 może.
No dobra, nie no, nie 2 na 10, tam chyba 3 zabiłem, nie, 2 zabiłem, to nie jest tak źle. Więc moim zdaniem dla mnie poszło tak 7 na 10.
Tylko wiadomo, takie kille na początku nie są ważne, tylko jak przeżyjesz. Takie, na przykład kille w late game są naprawdę takie już można powiedzieć, że skillowe, bo już najlepsi zostają.
No właśnie. No. Ja miałem tak, że parę razy zostałem 1 na 1 z jakimś bambikiem, bo pros się wywalił, bo wpadł do Voida w jakąś małą szparkę.
No, na przykład robię, no jak speed bridge.
No, miałem tak parę razy, że jakiegoś koksa, który miał speed bridging. Nie dobrałem.
No.
W sensie umiał, może tak.
Trafię, no nie mogę. W late game co można zrobić z tymi? Z TNT. W sumie to nic chyba.
No wysadzić połowę mapy, co ty.
<laughs> A to tak też można w sumie. O, on ma diamentowy miecz enchantowany.
Ja też mam enchantowany.
Trzeba go... O Jezus, Jezus. Zostaw mnie. No nie, ja tam wsadziłem TNT.
Co? A jak on mnie zabił? Pewnie miał jakieś Sharpnessa 2 albo coś.
No, właśnie muszę sobie wziąć ten kit z kowadłem.
O nie. Hub. Muszę wrócić do huba i bo coś zrobiłem dziwnego.
Pogo. Pogo.
I ok. I lecimy.
Lecimy dear.
O. No.
Dobra, już. Jest.
Jak dobijecie takie 20 subskrypcji, to zrobię takie mini Q&A, czy nie wiem, jak to się nazywa. No tak, Q&A, że o mnie tak.
A.
No, takie.
Dobra. Man, you are awesome. <laughs>
Oj, jakie. O kurde. Ale się obsrałem.
Nasik na miecz. <laughs> Ale...
Patrz, jak się tu biją. No nie!
Dobra, dobra.
O nie.
Ale nie.
Na run sodu.
O, no i zginąłem. A to była...
No, trudno, to jak <laughs> zrobiłem. To jeszcze jedna gra i tak.
Jaka była sieczka. No tyle.
Tak, jeszcze jedna gra i będzie w sumie na tyle w tym odcinku. Jutro będzie odcinek z CS-a. Jakiś na przykład deathmatch, coś, nie wiem.
No to mecza się spoko nagrywa. Muszę przyznać.
No. O, mamy balon.
Każdy ma balon.
Ale nie taki balon, taki.
Nie taki balon balonowaty.
No, ja mam taki lepszy balon niż oni wszyscy. Niż oni wszyscy razem wzięci.
Że tak. Też można. Ty weź nie ten, nie raszuj jakoś bardzo, bo ja tutaj Protection 3 na klatę zakładam.
Aha. Już?
Co? Dawaj, go.
Czekaj.
Z nim my. Ja sobie rzucę potki na enchanty.
Lecimy dur, lecimy dur, lecimy, lecimy.
Jezu, ale to jest... Jezu! Spadł jeden. Oła! A mnie drugi zrzucił. Nie. Brawo.
O nie. <laughs> No, poleciałem tak trochę do Voida. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się, cześć.
Nara.